Także już witajcie, jestem W D J z kolejnym materiałem na kanale, a dzisiaj, dzisiaj przygotowałem dla was składzik za około milion monet i to jest według mnie jeden z lepszych składów za milion monet, jakie możecie zbudować, więc no według mnie opłaca się obejrzeć cały materiał do końca. No i oprócz tego zachęcam was do zostawienia komentarza tam na dole pod spodem mm, z budżetem, z zawodnikami niewmiennymi oraz platformą, jeżeli chcecie, żebym wam zbudował jakiś składzik. No i koniecznie właśnie, nie byłbym sobą, gdybym nie poprosił, żebyście zostawili taktyczną łapeczkę w górę, która poma- bardzo pomaga w pozycjonowaniu filmików. No bo nie ukrywam, jako dla takiego małego youtubera jak ja, no po prostu ta łapeczka w górę naprawdę dużo, dużo pomaga. Oraz strzelenie taktycznego subika na kanale, bo to również pomaga w dalszym rozwoju i w nie przegapicie kolejnych tego typu materiałów. Chyba że nie chcecie, w każdym razie będziecie mogli zmienić zdanie i odsubskrybować kanał, ale naprawdę według mnie warto, także co? Lecimy! E, no i, no i do budowania tego składu posłuży nam standardowo Futbin. E, formacja wyjściowa będzie formacja cztery trzy trzy, a więc taka jak za, praktycznie zawsze, to znaczy zawsze, no raz użyłem cztery pięć jeden, raz cztery jeden dwa jeden dwa do budowania składów, ale na, najczęściej jest to cztery trzy trzy i cztery pięć jeden, e, bo według mnie to są naprawdę dobre formacje do budowania składów. E, no jeszcze cztery trzy dwa jeden też jest dobre do budowania składów różnych tego typu, no aczkolwiek w tym zespole nie będzie tutaj formacji cztery trzy dwa jeden, będzie to formacja cztery trzy trzy. Jeżeli chodzi o bramkarza, to na bramce mamy Alissona, czyli według mnie aktualnie najlepszego bramkarza w FIFA, ponieważ on się najmniej wylewa. I w związku z czym według mnie jest on lepszy niż Donnarumma, ponieważ Donnarumma był dobry do swego do pewnego momentu. Teraz niestety coś się w nim zepsuło i nie jest już aż tak O P, ponieważ te piłki, które on parował tak świetnie na te rzuty rożne, nie pod nogi rywali, były naprawdę bardzo, bardzo fajne. No a tak niestety e, Donnarumma nie jest już najlepszym bramkarzem w FIFA po, po patchu, który był niedawno. No i znerfili troszeczkę tego Donnarummę, aczkolwiek Alisson myślę, że to też jest bardzo fajna opcja na, na bramkę, ponieważ to jest całkiem spoko goalkeeper. Przede wszystkim osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej, osiemdziesiąt dziewięć refleksu, dziewięćdziesiąt ustawiania się. No i to są naprawdę bardzo, bardzo fajne statystyki. Na prawej obronie mamy Wilsona Manafę, kosztującego dwadzieścia i pół tysiąca coinsów. Dosyć mocno spadł ten zawodnik, ponieważ e, kiedy ostatnio budowałem różne składziki z nim, to kosztowało około sześćdziesiąt tysięcy monet. No ale cóż, to jest nadal bardzo fajny boczny obrońca, ponieważ ma całkiem spoko ocenioną zwinność, ponieważ dziewięćdziesiąt jeden aż zwinności, dziewięćdziesiąt trzy e, wytrzymałości, tylko sześćdziesiąt cztery siły to nie jest najlepszy wynik, ponieważ po, po tym zdjęciu wydawałoby się, że on jest takim zbitym zawodnikiem, nie takim dosyć silnym, a jednak sześćdziesiąt trzy siły to nie jest dobry wynik, aczkolwiek dziewięćdziesiąt jeszcze tempa, siedemdziesiąt pięć gry defensywy, siedemdziesiąt pięć fizyki. To są naprawdę bardzo, bardzo fajne staty. No i generalnie dla, dla różnorodności, jeżeli nie chcecie już grać Hakimim na prawej obronie, to jak najbardziej Wilson Manafa może się tutaj znaleźć. Jeżeli chodzi o kolejnego zawodnika, to będzie Lucas Verissimo, czyli bra-, e, chciałem powiedzieć bramkarz, czyli środkowy obrońca.
Kosztujący dwadzieścia trzy tysiące monet. Strasznie pospadały ceny tych niektórych kart Road to Knockout Stage. No ale cóż, Lucas Verissimo osiemdziesiąt pięć tempa, więc to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry wynik jak na środkowego obrońcę. osiemdziesiąt pięć gry w defensywie, osiemdziesiąt cztery fizyki. I to jest jedyny mankament, jeżeli chodzi o tą kartę, to przede wszystkim ta zwinność i równowaga, bo sześćdziesiąt sześć zwinności, sześćdziesiąt trzy równowagi to może nie są najgorsze statystyki, ale zdecydowanie przydałoby się, żeby te byłyby wyżej ocenione, bo dzięki temu, że zawodnik jest zwinniejszy, jest, e, ma lepszą równowagę, to i, i, co za tym idzie lepszy dribbling, no to jest po prostu lepszy w samej grze, a tak no to Lucas Verissimo jest po prostu spoko, tak jak mówię, to odzwierciedla to jego cena, która może nie jest zbyt wygórowana. Kosztuje tyle, ile by kosztował zwykły inform oceniony na osiemdziesiąt cztery, w związku z czym Luka, no, Lucas Verissimo nie jest może jakiś super wybitny, ale nie jest też mega, mega słaby. Kolejnym zawodnikiem jest zawodnik, którego myślę, że już dobrze znacie, ponieważ występował kilka razy u mnie w budowaniu składów. Jest to Eder Militao, kosztujący tylko tysiąc sto coinsów. I tak naprawdę jedyny jego minus to e, jedyny jego minus to taka siła, ponieważ osiemdziesiąt siły to nie jest dobry wynik jak na, jak na środkowego obrońcę. E, Zwinność i równowaga też nie są najlepiej ocenione, ponieważ mo-, mogłoby być dużo, dużo lepiej. Ale według mnie to jest nadal całkiem spoko propozycja, ponieważ osiemdziesiąt trzy tempo, osiemdziesiąt trzy gry defensywy, osiemdziesiąt dwa fizyki, siedemdziesiąt jeden driblingu. Mo-, on będzie się uzupełniał fajnie z Lucasem Verissimo, ponieważ Lucas Verissimo no, to jest taki zawodnik, który potrafi mm, bardzo fajnie się zastawić, a Eder Militao jest tutaj bardziej od wyprowadzenia piłki, e, ponieważ no, on się do tego jak najbardziej nadaje. No i tysiąc sto coinsów, to coinsów tylko i wyłącznie za tego zawodnika. Jeżeli macie, e, pieniądze na jego wersję Adidas Numbers Up, to jak najbardziej możecie w nią zainwestować, albo jeżeli macie jego wersję po prostu w klubie, to możecie ją tutaj umieścić w tym zespole. Ale jako że kosztowało na sześćset tysięcy coinsów, to nie umieszczałem jej w składzie za milion monet, ponieważ to było przesadzenie, że jeden zawodnik kosztuje aż tyle. Według mnie bardziej się opłaca inwestować w atak, aniżeli w obronę. No i tego zdania raczej będę się trzymał. Jeżeli chodzi o kolejnego zawodnika, mamy tutaj Ferlanda Mendiego, kosztującego sześć tysięcy trzysta coinsów. I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny obrońca, ponieważ ma dziewięćdziesiąt dwa przyspieszenia, siedemdziesiąt osiem gry w defensywie, osiemdziesiąt cztery fizyki, siedemdziesiąt dziewięć driblingu. W porównaniu do Wilsona Manafy jest on zdecydowanie szybszy, e, co prawda tylko dwa punkty, no ale jest też troszeczkę silniejszy, ma bardzo fajną ocenioną wytrzymałość, troszeczkę mniej zwinny jest niż, e, Manafa. No ale zdecydowanie to są statystyki godne naprawdę lewego obrońcy gry do końca, do końca właściwie FIFA dwadzieścia dwa. Bo tak naprawdę chyba Theo Hernandez, tak ciężko mi jest powiedzieć, czy on czy Theo Hernandez jest lepszy na tej lewej obronie, jeżeli chodzi o zwykłe złote karty. Ale chyba jednak Ferland Mendy w tym roku nie jest aż tak mocarny jak Theo Hernandez, bo Theo Hernandez mi się osobiście grał dużo, dużo lepiej niż, e, właśnie Mendy, który jest po prostu spoko. I przez długi czas był bardzo, bardzo drogi, ponieważ no, jego hype z poprzednich lat, bo tak naprawdę od FIFA dziewiętnaście nieprzerwanie królował na tej lewej obronie. E, głównie w FIFA dwadzieścia jego legenda została rozgłoszona. No ale tak, no to po prostu jest, e, kolejny zawodnik w tym zespole.
Jeżeli chodzi o pierwszego środkowego pomocnika, będziemy mieli tutaj Abdala Taarabta. Jest to naprawdę bardzo fajny zawodnik i tak się zastanawiam, bo zobaczymy, osiemdziesiąt dziewięć siły, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć wytrzymałości, osiemdziesiąt jeden siły, dziewięćdziesiąt agresji. Co prawda on wam nie, gry, nie wygra główki, bo ma czterdzieści jeden e, skoczności i czterdzieści jeden e, główkowania, a za to dziewięćdziesiąt zwinności, osiemdziesiąt siedem e, równowagi. Oprócz tego bardzo fajne statystyki, jeżeli chodzi o obronę, dacie mu cień i to już naprawdę będzie bardzo, bardzo fajnie wyglądało, bo według mnie wartownik też mógł, mógłby wejść tutaj w grę, żeby podbić mu tą obronę i fizyczność, bo tutaj będzie bardziej jako taki defensywny pomocnik. Ale myślę, że to nadal jest spoko opcja, ponieważ ten zawodnik zresztą ma dwa tysiące czterysta punktów in-game statsów, więc to już naprawdę wygląda bardzo, bardzo solidnie. No i cóż, Abdel Taarabt jak najbardziej jest dobry do grania nim, ponieważ wiedziałem, że też sporo dobrych, dobrych graczy, dużo lepszych ode mnie nim grało. I też mia-, mieli bardzo fajne opinie na temat tej karty. Kolejnym środkowym pomocnikiem jest Fred i tutaj mamy też przeciwieństwo naszego Abdala Taarabta, ponieważ to jest zdecydowanie droższa karta, ale i może troszeczkę lepsza, chociaż ciężko mi jest powiedzieć, ponieważ Manchester United nadal może dostać, e, awansować dalej, w związku z czym może dostać upgrade, jeszcze chyba tylko jeden upgrade został na jego karcie, bo niedawno kosztował czterysta tysięcy monet, teraz kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy monet, w związku z czym no warto się, warto się zaopatrzyć w jego kartę, chociaż ciężko mi jest powiedzieć, czy Manchester United, United przejdzie dalej, patrząc na ich ostatnią formę. No zobaczymy, jeżeli Cristiano Ronaldo się odpali, ale on raczej się odpali w Lidze Mistrzów, bo on zawsze się odpala w Lidze Mistrzów, no to powinni przejść dalej. Ale Fred ogólnie osiemdziesiąt trzy tempa, osiemdziesiąt gra, gry, dwa gry, osiemdziesiąt dwa gry w defensywie, osiemdziesiąt dwa fizyki, osiemdziesiąt sześć driblingu. Tak naprawdę jego siła nie jest dobrze wyoceniona, bo tylko i wyłącznie na sześćdziesiąt pięć, ale za to dziewięćdziesiąt dziewięć zwinności, dziewięćdziesiąt dziewięć agresji, dziewięćdziesiąt siedem skoczności, więc to jest naprawdę niesamowite statystyki. To są naprawdę niesamowite statystyki, do tego aż osiemdziesiąt siedem przyspieszenia i osiemdziesiąt szybkości biegu, więc on jest zdecydowanie szybszy niż, e, mogłoby się wydawać, ponieważ to przyspieszenie jest dużo, dużo wyżej ocenione od szybkości biegu. Jeżeli chodzi o kolejnego zawodnika, mamy tutaj Ndombele. No i to jest zawodnik naprawdę bardzo, bardzo fajny, z tym, że na jego wytrzymałość, no, z tego co wiem, nie jest najlepiej oceniona, bo tylko na e, siedemdziesiąt jeden, ale będzie można go spokojnie zmieniać, ponieważ to jest taki zawodnik box to box, który będzie występował troszeczkę w ataku, troszeczkę w defensywie i generalnie według mnie bardzo fajny jest to gracz, lepszy niż Paul Pogba według mnie, chociaż Paul Pogba wiadomo ma tą swoją unikalną sylwetkę w samej grze i jak chcecie, to możecie tutaj spokojnie Pogbę umieścić, z tym, że według mnie Ndombele jest troszeczkę lepszy, ponieważ jest dużo zwinniejszy, dużo lepszy, jeżeli chodzi o aspekty gry w ofensywie. W defensywie no to wiadomo, Paul Pogba jednak góruje, mimo że ma gorsze umiejętności właśnie gry, bronienia, to jednak ta sama sylwetka w grze, to jego cielsko, potężne cielsko, które ma, sprawiało, że jest jednak no troszeczkę lepszy, jeżeli chodzi o defensywę, ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia, bo No tak jak mówię, te składy są budowane przeze mnie i tutaj też muszę wypowiadać swoją opinię na temat tych kart, żebyście wiedzieli, co z czym się je. Jeżeli chodzi o prawe skrzydło, to mamy tutaj Rafę. Jeżeli macie tę jego wersję, mm, tą, o tą o, nie pamiętam jak ona się nazywa, to możecie jak najbardziej tutaj umieścić, ponieważ, no, ponieważ jest minimalnie lepsza od tego Informa, aczkolwiek no, jest on również do zdobycia za darmo, więc można obniżyć troszeczkę cenę tego zespołu. I ra-, dla Rafy ja osobiście polecam styl gry Deadeye, czyli coś, co podbije mu strzały i podania. Będzie tutaj występował jako środkowy pomocnik ofensywny w tym zespole, ewentualnie jako skrzydłowy, ale i tak myślę, że tempa mu wystarczy, więc żaden jastrząb tutaj się nie przyda, ponieważ i tak fizyczność no, nie jest najlepiej oceniona, w związku z czym no, te statystyki fizyczne nie będą aż tak widoczne, jeżeli je podbijemy. Do tego osiemdziesiąt wytrzymałości to jest naprawdę bardzo fajny rezultat, już lepszy niż, no tak podobny bardzo do Neymara, zresztą to jest tak podobny profil do Neymara, bo jest niesamowicie zwinny, jest dużo szybszy od Neymara. E, troszeczkę jego wykończenie nie stoi na najwyższym poziomie, ale jak się podbija to stylem gry, to już będzie zdecydowanie lepiej wyglądało. E, generalnie ta siła, no to ta siła to jest mankament, ponieważ Rafa nie, nigdy nie był fizycznym zawodnikiem. Jeżeli chodzi o naszego napastnika, będzie tutaj Cristiano Ronaldo, czyli zawodnik, mm, który kosztuje aktualnie dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące monet. Jego karta Team of the Year wygląda naprawdę bardzo spo-, spoko, gdyby miał o trzy tempa więcej. To już w ogóle była niesamowita karta, a tak no to um, niestety, no i tak jest nieosiągalna dla wielu graczy, ponieważ to jest chyba trzecia najdroższa karta w FIFA dwadzieścia dwa. E, zaraz po Ronaldo Nazario, e, a nie, jest to czwarta chyba najdroższa karta jego wersji Team of the Year, ale no nie ma się co dziwić, bo naprawdę karta wygląda niesamowicie. E, za to, jeżeli, jeżeli chodzi o jego zwykłą złotą wersję, to może nie jest to ten Cristiano Ronaldo z poprzednich FIFA, który niszczył, e, rywali swoją prezencją na boisku, ale zdecydowanie powinien sobie poradzić, powinien sobie poradzić, ponieważ to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna opcja. Ponieważ zobaczcie, osiemdziesiąt siedem tempa, no niby troszeczkę mało, ale nadal to jest dobry wynik, dziewięćdziesiąt trzy strzelania, przede wszystkim te strzały, jego strzały są niesamowite i to trzeba wykorzystywać w każdym aspekcie gry, ponieważ jego strzały to jest coś, to jest poezja, to jest po prostu poezja, ma jeden z najlepszych strzałów w grze i jedno z lepszych wykończeń w grze, w związku z czym on tutaj jako napastnik może się znajdować. Jeżeli chodzi o lewego skrzydłowego, to w zależności od budżetu może dać dowolnego, e, tak jak mówiłem, lewoskrzydłowego z Premier League. Ja tutaj postawiłem na Marcusa Rashforda, bo ponieważ ma pięć gwiazdek sztuczek i według mnie jest to zawodnik najlepszy, jeżeli chodzi o, e, Premier League, jeżeli chodzi o lewe skrzydło, ponieważ jest jeszcze Raheem Sterling, no ale Raheem Sterling, no nie jest może aż tak dobry, a zresztą zobaczymy sobie, kto jest jeszcze na lewym skrzydle, e, z Premier League, bo nie pamiętam, kto tam się do końca znajduje. Mam tutaj Sadio Mane, ale Sadio Mane nie jest aż taki dobry jak, e, Marcus Rashford w tej wersji. Jest Raheem Sterling, jest oczywiście pod Raheema Sterlinga, jest Heung-min Son. No według mnie Heung-min Son no, to jest troszeczkę słabszy niż mm, Mar-, Marcus Rashford, bo zobaczcie, mają bardzo podobne statystyki, z tym, że Marcus Rashford no, zdecydowanie się bardziej wpisuje w metę gry, ponieważ ma pięć gwiazdek sztuczek, co prawda Son ma pięć gwiazdek słabszej nogi, że kilka razy powtarzałem, że pięć gwiazdek słabszej nogi jest lepszy niż pięć gwiazdek sztuczek w tej Fifie, ale jednak mimo wszystko u mnie w serduszku na zawsze Marcus Rashford za te swoje wyczyny boiskowe.
zarówno poza nimi e, i również w samej grze naprawdę bardzo go lubię, w związku z czym no, tutaj Marcus Rashford jak najbardziej może się znajdować. Jeżeli chodzi o formację w samej grze, to może to być formacja cztery trzy dwa jeden, czyli formacja e, ta i to nam bardzo dobrze ustawiło, jak to ma wyglądać w samej grze, chociaż ja bym osobiście tutaj Ndombele umieścił jako bardziej tego środkowego pomocnika ofensywnego, Fred i Taarabt jako to tacy bardziej defensywni, no i Ndombele, tak jak mówiłem, który będzie wspierał e, atak. I jeżeli chodzi o to, no to wygląda następująco. A jeżeli chodzi o drugą formację w tej grze, to ja osobiście jeszcze polecam cztery jeden dwa jeden dwa wąsko, czyli o ta formacja, gdzie Cristiano Ronaldo wraz z Marcusem Rashfordem występowali jako napastnicy. Rafa środkowy pomocnik ofensywny, Fred najbardziej defensywny, Ndombele z Taarabtem jako tacy box to box. Także cóż, jeżeli odcinek Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie do końca. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to jestem naprawdę ukontentowany, że ktoś tutaj mnie ogląda. Jeżeli nie, to mu się trudno. No i cóż, na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście syłeczka. Trzymajcie się.
Gotta say goodbye.